Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. Lecimy z kolejnym odcinkiem Wieści z baniaków, gdzie poopowiadam Wam trochę, co się dzieje w moich akwariach. Zaczniemy sobie może od morskiej kostki. Akwarium stoi już prawie 2 miesiące. Od tej pory jeszcze ani razu nie była robiona podmianka. Dzisiaj w planach jest właśnie zrobienie podmianki. Przygotowałem już sobie solankę, czekam, aż sobie to ustoi, ta sól się dobrze tam rozmiesza i ustoi w tej butelce. Także zaraz po nagraniach będę sobie tutaj z tym działał. Podmienię około 5 litrów wody. Solanka, jeśli chodzi o stężenie samej soli, 1,025, tak plus minus. No badam to sobie na tym salimetrze takim optycznym, na refraktometrze, więc wiadomo, że jakaś ta dokładność nie jest idealna, ale po prostu solankę rozrobiłem tak, żeby ten odczyt był taki sam jak w akwarium, żeby nie było różnicy stężeń, bo wiadomo, no to jest morskie akwarium, więc zmiana stężenia soli ma duże znaczenie. Jak nagle będzie skok soli w dół albo w górę, no to mogą na tym ucierpieć trochę koralowce. Rybek tu jeszcze nie ma, więc jakieś tam delikatne wahania nie będą aż tak straszne. Ale no staram się, żeby to było mniej więcej tak samo. Także utrzymujemy ten poziom 1,025. Tak jest podobno zalecany, jeśli chodzi o morskie zbiorniki, więc tego się trzymamy. Jeśli chodzi o samą obsadę akwarium, jak wiecie, no zresztą z poprzedniego filmu, na początku był tylko ukwiał i ksenia pulsująca. Teraz do ekipy dołączyło Briareum, czyli to takie zielone tutaj po lewej stronie. I ten grzybek u góry, którego jak zwykle nie pamiętam nazwy, ale kto zna, no to będę wdzięczny za info w komentarzach, jeśli znacie nazwę tego koralowca. Jeśli chodzi o oświetlenie, resztę rzeczy, no to tutaj dalej ta lampka z AliExpress świeci. Tak jak widać, daje to radę. Widać, że koralowce sobie rosną, bo są znacznie większe niż były miesiąc temu. Także wszystko idzie ku dobremu. Jeśli chodzi o filtrację, miałem pewne obawy, że ta pompa może będzie za słaba, ale póki co przez te 2 miesiące, jak to sobie pracuje, tak nic złego się nie działo, nie było żadnych wykwitów, nie było jakichś tam glonów, woda cały czas jest przejrzysta i czysta. Także póki co jestem zadowolony z tego zestawu i nawet na tej fabrycznej pompie daje to radę, więc na razie nie planuję tego zmieniać. Zobaczymy, jak będzie to szło dalej.
Jeśli chodzi też o życie, tam pewnie kto ogląda live'y, ten pewnie będzie wiedział. Doszły też dwa ślimaki tektusy. Ślimak tektus to jest taki, można powiedzieć, odpowiednik ślimaka helmeta z słodkowodnego akwarium. Jest to ślimak, który mega fajnie czyści skały z jakichś osadów i glonów. Są tutaj dwie sztuki, bo jak też wiecie, na początku był tutaj problem z tym dino, bo skały były obrośnięte trochę tym syfem, ale po wpuszczeniu ślimaków w ciągu kilku dni one wszystko sobie wciągnęły i tak zresztą widzicie na filmie, skałki są czyste, piasek, szyby, wszystko też już jest czyste, także dwa ślimaki tutaj zrobiły robotę. No i jeśli jeszcze wracając do filtracji, jeśli chodzi o samą filtrację, troszkę poczytałem, tam też mi parę osób doradzało i zmajstrowałem sobie tutaj refungium. Dla tych, co nie wiedzą, refungium to jest taka jakby forma najprostsza i najtańsza, jeśli chodzi o jakby budowę, forma filtracji biologicznej w takim morskim akwarium. A jest to po prostu komora wypełniona glonami morskimi. Do tego dołożyłem małą taką 1,5 watową lampeczkę z białymi LEDami, żeby te glony żywiły się tym światłem, bo na niebieskim świetle niestety dość szybko by padły, a przy białym świetle spokojnie sobie te glony rosną. No i jakby funkcją tego wszystkiego jest to, że one wciągają mi azotany i fosforany, jak to filtracja biologiczna, także jakoś to tam sobie działa. Widać, że te glony przyrastają, więc jakiś tam azot czy fosfor najprawdopodobniej w wodzie gdzieś tam musiał być. No i też wiadomo, doszły ślimaki, ślimaki też produkują trochę brudu, więc i z automatu azot i fosfor rośnie. No i na najbliższe plany, jeśli chodzi o to akwarium, to będę się musiał do Kamila przejechać. Może uda mi się tam gdzieś tam kupić, dorwać jakieś fajne, nowe koralowce. No bo póki co dalej jest tutaj to, co było, plus to briareum i ten grzybek. No i tak też mi dużo osób pisało w komentarzach i wszyscy też mnie ostrzegali, ale no ja nie posłuchałem, no bo na początku wiadomo, nowa rzecz i chciało się, żeby jak najszybciej coś tu było. No ta ksenia pulsująca dość mocno się rozrasta. Widać, że już ma nowe odnogi, więc będę musiał ją sobie gdzieś tam powyrywać troszkę, żeby nie opanowała całego akwarium. Ale to dużo osób właśnie mówiło, że ten koralowiec tak ma i trzeba go niestety pilnować albo gdzieś go tam umieścić na osobnej skałce. I też się nad tym zastanawiam właśnie, żeby go usunąć z tego miejsca, gdzie on jest teraz, czyli tutaj, i dać go na osobną jakąś mniejszą skałkę i gdzieś go dać w rogu albo na środku, no w sumie już nieważne gdzie, ale żeby po prostu był na osobnej skałce, żeby nie miał się jak rozrastać. No i chyba jeśli chodzi o słone akwarium, to by było na tyle. Póki co nie ma co tu więcej opowiadać, bo wszystko idzie dobrze, także liczmy na to, że dalej taki stan się utrzyma. A na razie przechodzimy do słodkowodnego.
Jeśli chodzi o słodkie akwarium, to jak widzicie, wszystko sobie fajnie rośnie. Po ostatniej akcji, ile to było, chyba z 2 tygodnie, 3 tygodnie temu, już dokładnie nie pamiętam, co wszystkie roślinki były wyrwane i przesadzone od nowa, żeby znaleźć im nowe miejsca, no bo był taki trochę miszmasz. Od tej pory wszystko fajnie rośnie i nic się nie dzieje. Też ostatnio przy okazji czyszczenia filtra wywaliłem trochę tej ceramiki starej, która była w filtrze i dorzuciłem tej, co mi została z słonowodnego akwarium, tych wałeczków z Reef Scorpion Fisha. No bo zostało mi tam pół wiaderka, więc po co ma się marnować, jak można to wykorzystać, i po prostu przełożyłem tutaj. Jakichś różnic wielkich nie widzę, no wiadomo, tu jest akwarium dojrzałe, które stoi już długo, więc nie zobaczymy zmiany, jeśli chodzi o tą właśnie ceramikę, bo to akwarium się prowadzi bez zarzutu, nie ma żadnych problemów, nawożenie cały czas jest tak samo jak było, parametry stabilne, azot utrzymuje na poziomie 20, fosfor w okolicy 2, potas koło 30, 35, no i mikrożelazo no, na takim poziomie ledwo wykrywalnym, żeby nie przesadzać z tym, bo jak daję dużo żelaza, to w tym akwarium po prostu się pojawiają zielone nitki, więc nawóz mikro dozuje w takich minimalnych ilościach, żeby tylko był wykrywalny, żeby rośliny miały sobie co tam wcinać. Tak jak widać, no też szykuje się tutaj niedługo przycinka, bo od czasu przesadzania, no czyli te 2-3 tygodnie temu, no nic nie robiłem specjalnie, żeby te roślinki się ukorzeniły, no bo jednak po przesadzaniu wiadomo, że trzeba im dać czas, żeby z powrotem jakby zaczęły sobie egzystować w tym akwarium. Także za jakiś, no w tym tygodniu, no w niedzielę na kolejnym live'ie będziemy robić tutaj przycinkę, będziemy zagęszczać te roślinki, choć mimo wszystko i tak całkiem fajnie to wygląda, tak sami zresztą widzicie. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym akwarium. Mi osobiście całkiem fajnie się to podoba, fajnie się na to patrzy. Roślinki zdrowe, nie ma glonów, w dobrej kondycji, są nowe przyrosty, także nie ma co narzekać, a w niedzielę jak je poprzycinamy, pozagęszczamy, no to powinno być jeszcze fajniej. Muszę się w końcu zebrać i zainwestować i dokupić tych krewetek parę, jeśli chodzi o te krewetki Amano. Dokupić jeszcze kilka razborek, bo tutaj ostatnio mi tam z jedna chyba czy dwie padły, no kolejna też już jest prawie że na wykończeniu. No teraz borki już tutaj są ponad 2 lata, więc no nie ma się co dziwić, one po prostu już kończą swój żywot, bo takie rybki średnio tak właśnie koło 2 lat żyją, więc niedługo będzie trzeba troszkę tutaj uzupełnić obsadę, bo tych rybek najzwyczajniej w świecie ubywa, co jest naturalną koleją rzeczy. No a tak wiecie, no one tutaj nieraz miały tarło, ale żadne młode się nie uchowały, no bo stado krewetek, jest też zbrojnik, więc jakokolwiek ikrę złożyły, no to od razu reszta mieszkańców akwarium się za to zabierała i no i ta ikra po prostu nie miała prawa dojrzeć, nie miały prawa wykluć się te rybki. Z jednej strony to fajnie, bo nie muszę się martwić o przerybienie, ale no czasem tam ze dwie rybki raz na jakiś czas, jakby tam się jakieś nowe pojawiły, to byłoby przyjemnie, no ale no nic na to nie poradzimy. Tak to wygląda. Tak też na live'ach nieraz powtarzałem, na rozmnażaniu rybek mi nie zależy, bo to jest dla mnie tylko kłopot, żeby się później tego pozbywać, więc nie ma co narzekać. No i to by było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę, dajcie znać, jak Wam się podobało i do usłyszenia. Cześć!